Już za chwilę kolejna misja z serii Jak łyse konie, tym razem młynarz Szymon. No i pytamy się go, jaką ma dla nas
Co potřebuješ?
robotę.
Neměl bys nějakou práci?
Jo, možná. Záleží, jestli máš rád pivo.
No, kto nie lubi.
To chceš, abych ti dones korbel nebo vybral pivovar?
Chci získat recept. Hospodský v Úžicích vaří něco, na čem by se dalo slušně vydělat. Kdyby se o to chtěl podělit. Jenže nechce. Půjdeš a ten recept mu šlohneš. Číst sice neumí, ale stejně si to nechal od písaře napsat. Jen to budeš muset někde najít.
Chceš pověsit mlynařinu na hřebík a začít vařit pivo? Ale co, ten recept ti přinesu.
Dobře.
No i nie możemy mu nic
Mám tady
Dobře.
sprzedać, bo ma zero majątku.
Tak hodně štěstí.
A mamy sporo rzeczy do sprzedania, jak widać. A znaczy tu nie widać, ale na koniu mam na przykład dużo, no nie, 420. Użyce, Użyce. To jest tutaj. No to już. Pewnie ktoś po drodze się na nas zaczai, jak to zwykle bywa. Zwłaszcza tak przy lasach, ale nie tym razem widocznie. W samo południe trafiliśmy, więc mogą dzwony bić.
Dobrý den.
Ja bym przy okazji posprzedawał niektóre rzeczy. No, temu mogę kurę na przykład sprzedać. I od razu targuj się i reputacja w górę.
Rád bych
A nie, nie mogę, <laughs> no nie mogę mu dać pół grosza.
No dobře, souhlasím.
Znaczy, zero, mogę w sumie 1/10 grosza, ale nie mogę na przykład 1/100 dać. Czy on coś ma w majątku?
Pochválen buď Kristus. Bůh s tebou.
No niedużo, ale coś tam mogę sprzedać. Jeszcze to nie może być kradzione. Psia skóra nie jest kradziona. Stara koszula. Kapelusz. Wilcza jagoda. O, wytrychów mamy strasznie dużo. 7 to jest nadto.
Rád bych se...
No,
Potargujemy się i weźmiemy mniej.
Tady máš.
No to je...
Bo jeszcze zobaczę, co mam niekradzionego na koniu. Pałki są niekradzione. Pochodnia. Ta część odzieży. Surkot, przeszywanica, aketon. Herkules i jego sprawa. A, jeszcze buty. Jedne i drugie. I jeszcze tak na szybko przejdę się do skrzyni w karczmie, żeby zobaczyć, bo to chyba jest wykupiony nocleg. Czy w tej skrzyni, która jest dostępna, niby ta sama we wszystkich wsiach, gdzie mamy swoje łóżko. A czy tam tego nie ma? Gdzie jest to moje łóżko? A, to tu się wyświetla. To jest włamywanie. I też jest kradnij. I tu gdzie... A, na górze. Zerknę, czy coś nie jest kradzione. O, nic praktycznie nie jest kradzione. No, to możemy to wszystko wziąć i sprzedawać. A dopiero co było tak oznaczone. A teraz to się tam będziemy czołgać.
Chyba że teraz się wyświetli jako kradzione. No teraz się podświetla w ten sposób, to ja już nie wiem. To najwyżej się na konia odda. To już teraz oddam na konia część. Okej, nie uniesie, to ma 4 wagi, to waży 1. I taka karczmarka chyba kupi, jak coś będzie kradzione.
I když ne... Měj se.
Ale nie mamy nic ciekawego do sprzedania jej akurat. A to jest chyba tylko skryba i... No i handlarz ten zwykły. Tu jest handlarz, tu skryba. A z książek mamy coś? Nie, książki kradzione. To generalnie działa chyba na takiej zasadzie, że jak minie ileś tam dni, to im mniej jest dana rzecz warta, tym szybciej jest zapomniana, że jest kradziona.
Pozdrav pa. Bůh s tebou.
No dobrze. To jeden bandaż mogę sprzedać, 7 niech zostanie. To jest potrzebne do misji. Czapraki to wszystkie możemy oddać. To znaczy sprzedać. Część odzieży, dekoracyjny surkot. A jedną książkę mamy, ale to jest tylko 10. Już tutaj sprzedam. Jelenia skóra, krowia, przeszywanica, aketon, łopaty 3 do sprzedania, nagietek 1, owcze runo, a już nie ma kasy, piołun, robocze buty, stare buty, dwa sztylety, topór, Dobra, niech będzie.
Něco by...
Mhm.
No i z automatycznym napiwkiem, no bo nie ma więcej pieniędzy.
Na. A ještě...
No teda.
Czyli dalej będziemy się czołgać.
Cibule, česnek, velký šťavnatý zelí, všechno čerstvý a šťavnatý.
No skoro w tym samym budynku będziemy, to już odłożę te rzeczy do szafy. Czy do tej... Do skrzyni raczej. I zaraz się zajmiemy poszukiwaniem tego przepisu. Która to jest ta moja skrzynia? Jedna jest, tak? To jest ta. Może tak lepiej. Albo wszystko i waga. Dobra. No to teraz kradniemy co się da w tym budynku. Tu mamy pierwszą skrzynię. Pewnie pustą, bo ja to już kradłem trochę. A nie, nie jest pusta akurat. Najwyżej jeszcze więcej się schowa do skrzyni. Tu nic. Ser jest. Odbierzemy ser. Chleb. O, i przepis na piwo. Superancko.
Tutaj ta karczmarka powinna skupować, że nie ma jej. To może oberżysta.
Buď zdrav.
Skupować rzeczy do jedzenia.
Hodně štěstí.
Ale to jest tylko chleb i ser. No. Oberżysta rzadziej.
Tohle je kradený.
Bierze kradzion. No tak. Ale ona powinna kupić.
Jak tak na to kouká, tak se pojď do.
No. Zapłaci mniej, ale kupi. To możemy się potargować.
A co takhle?
Do tego 0,9.
Tímhle.
Tahle suma.
I tak jest podwójny wzrost reputacji. No i wracamy do młynarza Szymona, czyli najlepiej do... Gdzie to najszybciej? Niech będzie, że tutaj, chociaż nigdy nie byłem w tej miejscowości. Szkoda, szkoda, że nie można tak w dowolne miejsce. I od Samoprzy już pójdziemy na koniu. Już mogłem od Tanberka od razu.
Konvice na vodu, košíky na zboží a routy ovoci.
Aha, a czemu
Máme vše.
cel nieosiągnięty i Waldensi? Dobra, czyli muszę to wrócić, bo powinienem to robić od razu, tamtą misję Waldensi. A zapis był. No to trudno. Misji Waldensi nie zrobię.
Tady a ať chutná.
Nie wiedziałem, że ona ma jakiś limit czasowy.
Jak jakaś misja ma limit czasowy, to powinni to zaznaczyć, tak jak to było na przykład w
Dál už radši nepolezu, nebo se utopím.
misji o tym kacie i tej egzekucji. No i tak w ogóle generalnie to kradzione rzeczy powinno się sprzedawać u młynarza, tylko ten młynarz też ma w majątku 0. Najpierw to sprawdźmy.
Proboha.
Mám tady...
Dobře. Tak hodně štěstí.
No, nadal 0. Coś taniego mu sprzedajmy. Pajęczynę na przykład. I nogawice takie. Po to, żeby mieć po prostu większą reputację w tym regionie. I już dajemy przepis.
Tady je ten recept.
Paráda. A tady je odměna.
No, trzeba było to przeczytać najpierw. No, to na razie tyle.
Tak hodně štěstí.
Dziękuję bardzo.